Nagroda poetycka imienia Wisławy Szymborskiej, jak i wszystkie nagrody poetyckie, mają sprawdzić, jak się ma w ogóle polska poezja. Nominowanych jest 5 i bardzo się cieszę z tego, że wówczas o tych 5 się mówi.
Napisałem książkę taką trochę o wszystkim i o niczym. Niby gdzieś tam autor był, coś widział, opisuje to, ale tak naprawdę to nie wiadomo, czy nie kłamie.
Wszystko było nudne. Mieszkając na łódzkim blokowisku niewiele mogłem poszaleć, dlatego teraz szaleję w wierszach. Chociaż co to za szaleństwo.
Piszę o rzeczywistości wewnętrznej. I paradoksalnie przez to to jest, wydaje mi się, uniwersalne. Cierpienie jest siłą, która tworzy. Cierpienie jest motorem. Człowiek wtedy stara się to cierpienie złagodzić.
Kiedy kolega, najbliższy tobie człowiek postanawia się zabić, to to jest doświadczenie, z którego się wyrasta bardzo długo. To się wydarzyło 18 lat temu. To było takie doświadczenie, które stało się pewną moją obsesją.
Sensem życia byłoby pisanie jak najpiękniejszych wierszy i żebym nadal odczuwał z tego radość. Nie stał się ze mnie zdrętwiały poeta, który pisze, bo musi, no i się już nauczył. Nie jest tak, że świat czeka na naszą poezję, przeciwnie, nie czeka na nią, więc przestajemy się z nią pchać.
Jest coś takiego z nagrodami literackimi, że właściwie nie wiadomo, po co one są. Z jednej strony oczywiście są dla tych, którzy te nagrody otrzymują, ale też z drugiej strony przypominają o konkretnych pisarzach, o konkretnych poetach, przypominają też w ogóle o poezji, może też przypominają o czymś takim jak czytanie. Bardzo przyjemna skądinąd czynność.